Cześć wszystkim. Witam ponownie, Flying Demon z tej strony. Dzisiaj trochę poszalejemy, bo postanowiłem, że polatam sobie trochę. Dawno nie latałem. Ale najpierw sobie zrobię jedną rzecz, bo słuchałem filmu, który ostatnio nagrywałem i, że tak powiem, trochę słabo było słychać, jak mówiłem w czasie walki, więc trochę sobie głośność radiostacji mogę dać więcej, bo to jest rzadkość. Głośność mowy i animacji. Ach, dobra, tutaj niech będzie ten. Muzyki radia nie mamy, muzyki menu też nie chcę. Głośność efektów dźwiękowych to jest, no tam pewnie jakieś i tak dalej, głosy silnika, wystrzały. Dobra, myślę, że będzie mnie teraz lepiej słychać. I tyle. Dobra, czym ja bym tu polatał? Dawno nie latałem. Polecę sobie samolotami, którymi zaczynałem, czyli amerykańskimi. Ale ja nie chcę tych. Polecę sobie dla zabawy rezerwą. Dawno nie latałem, trzeba by sobie przypomnieć trochę. Wybierz załogę i wybierz załogę. Okej. Żeby było weselej. Co on mi tu ten... Halo, dobra. Okej, rezerwa, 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 odświeżyło się. Ten jest premkowy. Tego nie chcemy. Wyślij na urlop. On mi będzie zawyżał ten. BR będzie mi zawyżał. Ten też ma 1.3. Ten ma 1.7. O, tego nie mam, sobie go zbadam w międzyczasie. Dobra. Okej. Matko, ja nie mam szachownic? Nie mam szachownic? Aha, już wiem, czemu nie mam. Bo pozdejmowali szachownicę. Malowanie. A, pusty. Nie chcę tego. A, samoloty, samoloty, samoloty.
Alianci. Tu są. I jest Polska. Okej. Żeby tak wiedzieli. O, myk. Tadam. Jest z dwóch stron, jest z dwóch stron. Okej. Tu jeszcze sobie damy. Matko, jak to się odbija. O, żeby mi nikt nie zarzucił, że mam dużą szachownicę na samolocie. Dobra. Malowanie. Miałem wszędzie szachownicę. Ale coś tam były jakieś zmiany z tymi szachownicami. Jest, jest. Dobra. Teraz tu. Też sobie damy małą. Okej. Malowanie. Okej. Tararam. Jeszcze jeden. Coś jakoś inaczej te samoloty wyglądają. Dobra. Modyfikacje. Co ja tu mam? Czy ja chcę bombki? A niech będą. Uniwersalna. Malowanie. Nie malowanie. Już było malowanie. Modyfikacje. Cele naziemne. <coughs> Przepraszam. Cele naziemne. Uniwersalna. Weźmiemy uniwersalną. On miał dwa karabiny? No, faktycznie dawno nie grałem.
Modyfikacje tu jest też uniwersalna. I tu jest modyfikacja. To jest uniwersalna. Dobra. Lecimy. Mam nadzieję, że nie mam pokopanego sterowania. No. Nie chcę tego oglądać. Do boju. Co my tu mamy? Dobra. Myk, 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 myk. Polecimy po gołębiemu. No. O, tu jest działko samobieżne. I bombka. Raz. I bombka. Ale spierniczyłem. Taki prosty lot. Mówię, że dawno nie latałem. A tak fajnie było. Szybciej, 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 szybciej. O, nie chce mi się tam lecieć do tej Kataliny. Ale tego można załatwić na przykład. Pomożemy tu koledze. Dobra. No. Tak się załatwia. Przykro mi, kolego. O, ponowne użycie. Wiem, że tak się nie gra, ale trudno, tak wyszło. Nie będę ten... Ile? No, wróg tam traci jednostki, nasi ładnie dają. O! Sayonara, sayonara. Tu gdzieś jeszcze miałem przeciwnika.
O, goni mnie, goni mnie, goni mnie. Tarararara. Czy ja go dogonię? Patrzcie, ilu go goni. Zobaczcie. Trafiłem. Dobra. Lecimy niszczyć cele naziemne.
Jeszcze trochę i zwyciężymy.
To będzie krótka bitwa. Ja to już za dużo czasu nie mam. Znowu gdzieś tam... Ale go gonią, ale ja nie zdążę dolecieć chyba. Dobra, ja się zajmę tymi, przykro mi kolego, ale ja tam nie zdążę dolecieć. Samochód pancerny. Ale mi go zniszczył, ale mi go zniszczył. Ła, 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 ła. Duda, duda. Du, ru, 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 ru. Myk, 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 myk. Zaraz go trafimy tu. Nie patrzcie, jak ja latam, bo ja latam po swojemu. W ogóle nie tak, jak powinno się latać. Ja mam fatalną sterowność teraz, bo mi uszkodzili samolot. Odpiórkuj się ode mnie. Myślisz, że mi coś zrobisz? Że jednak mi zrobił, no. Ach. Mówię, że dawno nie latałem. Nie chcę tego oglądać. Tarararararam, duram. Nagrywam sobie ten film tak w sumie dla rozrywki. To co tam lata? Czy ja go dogonię? Dogonimy go, czy go nie dogonimy?
Tylko tak dalej. Wygrana jest blisko.
Tarararararam. Szybciej rośnij prędkością. Prędkością. Jejku. Ja i moje odmieniowywanie. No mówię, że słabo latam.
No, kolega się tu łasi na tego BF-a. No, szybciej, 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 szybciej. Muszę sobie w ogóle przekalibrować celowanie, bo to jest... A, fatalnie z tym lataniem dzisiaj. A, ale kiedy ja latałem ostatnio? Bardzo dawno. Tak, chcę zakupić. Tak, chcę zakupić. Nie, nie chcę wybierać załogi. Zakończ. Co to mi będzie szkoliło? A niech go szkoli. Okej. Lecimy jeszcze raz, może pójdzie lepiej? Jejku, jakąś inną mapę bym chciał, taką fajną. Gdzie można trochę poszaleć. Nie lubię takich otwartych map. Tam, taram, tam, tararam. Dzisiaj nie mam tych zadań, Holender. Dopiero po południu będą. Wczoraj przegapiłem, jest tam dwie misje w plecy. Z kronik wojennych. Czyli w sumie teraz muszę zrobić wszystkie. Chociaż teoretycznie mógłbym jeszcze jedną według informacji z internetu. Ja. How hin go. Chao Chin go, how hin go. W sumie to Chao Chin go. Chyba się powinno czytać. Myk. I lecimy. Holstein River. Remis of Hill. Matko, gdzie to jest? Lake Yanhu. Na pewno nie u nas. No, dobra, tym razem zaczniemy sobie z tej strony. <clears throat> Dalej mnie męczy chrypka. Ładny dywanik, nie? Muszę przestać nucić piosenki, bo zaraz mi się ZAiKS upomni o prawa autorskie. Pararatata. Ja sobie polecę na tą linię, tu już mi coś leci na tyłek. Chciałbyś, kolego, chciałbyś, nie ma tak łatwo. Nie ma tak łatwo ze mną.
I ja. Ale na nisko zawadziłem mu kierowcy o łeb i kolega se zaliczył fraga. Mówię, że dawno nie grałem. Trzeba się trochę rozruszać. Co my tu możemy uszczelić? Tego Heńka sobie uszczelimy. Heniu, chodź tu, chodź tu. Heniu, Heniu, Heniu. Tu coś mi goni? Nie. Heniek, chodź tu. Tu jest Hurricane. Henio, czemu my gramy z takim Heniem?
Wróg przejął inicjatywę.
Dobra, Henia zaraz załatwimy. Gdzie jesteś, Henio? Henio, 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 Henio. Gdzie jest Henio? Gdzieś mi Henio uciekł. Tu jest Henio. No patrzcie. Broń się zacięła, no poważnie. Zostaw mi mojego Heńka. No, tak się niszczy samoloty. Wiem, że trochę to trwało, ale... Sayonara. A ponoć ruskie są takie OP. Coś mi siedzi na ogonie i to brytol, nie fajnie. Nie będzie tak wesoło już. Nie zniszczysz mnie, nie zniszczysz mnie, możesz sobie mnie gonić. A jednak. A jednak, a jednak, a jednak. Ratujemy pilota.
O, pilot się nie uratował. Rozbił się na plaży. No oczywiście. Z takim czymś. Trzeba się trochę skupić na jednostkach wroga, tych naziemnych. A, gdzieś tam w jakimś filmie coś mi nie pasował ping, już wiem czemu. Oczywiście nie zwróciłem uwagi, że jestem na ruskim serwerze. Normalnie zaraz muszę kończyć. Chodź tu, kolego, ja tak lubię po prostu patrzeć sobie na tego, który mnie ukatrupił, a potem sobie go zdejmę. Tak się robi. Cacy, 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 cacy. Tu jest działko. Giń. Haha, widzicie? Tak się lata. Dlatego Flying Demon. Szybciej. Wyłaź z tego samolotu. O. Pam, param, pam, pam, parariraram. 8 wrogich maszyn trzeba zniszczyć. Junkers. Niego trzeba upolować.
Niech ktoś go zaatakuje. Przejęliśmy inicjatywę.
Aha. No, ale wygraliśmy. No, nie jest tak źle. Nie jest tak źle, jak na nielota. Ja mimo wszystko wolę czołgi. Dobra. Statystyki. No, myślę, że będzie lepiej następnym razem. No i ładnie. Teraz muszę kończyć, bo czas mi się skończył. Muszę jechać w sprawach biznesowych. Czkawki dostałem, przepraszam. Do zobaczenia w następnym filmie. Nie wiem o czym. Będę rzucał po kolei, na co mnie najdzie.